Jak skonfigurować dane kontrahenta do pracy z KSeF w Subiekcie GT? W Subiekcie GT, poza ustawieniami dostępnymi w parametrach KSeF, możliwa jest konfiguracja ustawień indywidualnych kontrahenta. Ustawienia te są nadrzędne. Wybierz Popraw na kartotece kontrahenta. Ustawienia dotyczące KSeF zostały zgrupowane na zakładce e-faktury. Na początku możesz określić domyślną formę dokumentu dla wybranego klienta, która może być inna niż ta określona w głównych parametrach typu dokumentu. Kolejnym ustawieniem jest przypisanie kontrahentowi domyślnego etapu przetwarzania dla faktur zakupu odebranych z KSeF. Poniżej w polu Odebrane e-faktury kontrahenta przypisz do magazynu. Możesz włączyć automatyczne kierowanie dokumentów od tego dostawcy do wybranego magazynu. Następnie przejdź do sekcji Pole Indeks w wierszu. Tutaj decydujesz, jakie informacje z kartoteki towarowej zostaną zapisane w polu indeks w pliku wysyłanym do KSeF. Jeśli chcesz, żeby w e-fakturze poza samą wartością była wysyłana również nazwa pola, zaznacz opcję Poprzeć etykietą pola. Możesz tu wybrać standardowe pola z programu lub skorzystać z definicji SQL, wprowadzając własne zapytanie. Obok znajduje się ustawienie pole indeks w wierszu e-faktury Wczytaj jako. Działa ono analogicznie, ale dotyczy mapowania informacji dla faktur odbieranych z KSeF. W dalszej części okna dostępne są zaawansowane opcje, które pozwalają na precyzyjne dopasowanie treści e-faktury. Pierwsza z nich to sekcja Dodatkowy opis. Możesz ją skonfigurować osobno dla pozycji na fakturze oraz dla całego dokumentu. Domyślnie program korzysta z ustawień ogólnych, ale dzięki definicji SQL możesz wysyłać unikalne informacje przypisane do konkretnego kontrahenta. Kolejna to sekcja Rachunek bankowy. Tutaj masz trzy możliwości: użycie ustawień domyślnych, pobranie danych z zakładki Bank na dokumencie lub zdefiniowanie własnej reguły poprzez definicję SQL. Pamiętaj, że wybierając definicję SQL w którymkolwiek z powyższych pól, musisz posiadać odpowiednią wiedzę z zakresu baz danych, aby napisać poprawne zapytanie, które zwróci oczekiwane informacje do pliku XML e-faktury. Na samym dole znajdziesz jeszcze dwa parametry. Sekcja Informacje w stopce pozwala sterować przesyłaniem uwag z dokumentu. Wybór opcji Brak sprawi, że sekcja ta zostanie całkowicie pominięta w e-fakturze dla tego klienta. Ostatnia sekcja to dane kontaktowe kontrahenta. Decydujesz tu, czy dane kontaktowe z zakładki podstawowe mają trafiać do pliku XML. Jeśli wybierzesz Nie dodawaj, dane te nie zostaną dołączone do wysyłanej e-faktury.